Dobrze, Flashu, jesteś gotowy?
Nie. Ale patrz, patrz to, patrz to, ty, patrz to.
Ein, zwei, drei.
Czekaj, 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 czekaj.
Wow!
Czekaj, czekaj, czekaj. Co jest? O dobra, jeszcze nie, jeszcze nie dawaj. Patrz, zakryłem, ty. Gdzie tu się odwraca tą zażyganą kamerę? Tu. Patrz ty. Kurtka zimowa. Ale człowieku nic nie widać.
Dobrze!
To jest profesjonalizm. Po co komu studio profesjonalne?
No to lecimy.
Okej.
Nie ma duplikatu.
Mi ten środek trochę dupi. Jakiś striker gówniany z trzema gwiazdkami sztuczek. Jakiś
Jest dobrze. Ale wiesz co? Ogólnie jest tak.
Persie, to jest Van Persie, nie?
Ty, jak zgadł! O, ale to... Ej, ale on ma dobre staty, takie szczerze.
Bierz w ciemno trójkę.
W ciemno trójkę? I po narodowościach?
Tak. Tak.
Dobrze, tu jest krew zadymiarza, czuję to. Dobra, czyli tak, cyk,
To nie odda.
cyk i cyk. Tu jest krew zadymiarza, widzowie, naprawdę, to jest przed swój chłop, nie?
It was at this moment that he knew.
O! Tylko czemu mi to nie wyszło? Czemu mi to nie wyszło? Co ty robisz? Czemu mi nie wyszło, ty? Chłopie, ty masz konsolę sprzed 30 lat, nie?